Cześć, witam Was serdecznie i zapraszam na ekspresowy film z fryzurą na lato. Kiedy ostatnio pokazałam Wam ją na Instagramie, bardzo dużo z Was zapytało mnie, czy mogłabym ją otworzyć. I pomimo tego, że naprawdę to jest banalne rozwiązanie, o czym się przekonacie za chwilę, myślałam, że nagrywam ten film z takim małym twistem, z moim podpisem, że tak powiem. I tak jak widzicie, w tym momencie rozczesuję włosy i będę musiała je podzielić na mniej więcej dwie równe połówki. I teraz będę zaplatała kłosa po obu stronach. Mniej więcej zacznę to robić na wysokości ucha. I ja na moim kanale już pokazałam Wam chyba dwa albo nawet i trzy filmy o tym, jak robić różne rodzaje kłosów. Dlatego zapraszam Was w tym momencie do właśnie tamtego filmu, a tutaj ten moment przyspieszę, żeby po prostu nie przedłużać. I zobaczymy się za kilka minut. Na koniec nałożyłam cieniutką gumkę i analogicznie robię to samo z drugiej strony głowy. I kiedy mamy już dwie kity, pora, aby upiąć je na czubku głowy. Ja nie lubię tego, jak wyglądają gumki, dlatego w tym momencie je usunę i użyję takiej wsówki, która pomoże mi wszystko utrzymać w jednym miejscu. Nie bójcie się, jej nie będzie widać. Okay. I teraz z drugiej strony robię to samo. Zdejmuję gumkę i wkładam moją kitę pod spód i upinam ją wsówkami. Mniej więcej w ten sposób. Tutaj musimy na tym troszeczkę popracować i moja pseudogrzywka doprowadza mnie do szału, dlatego postaram się ją też tutaj gdzieś z boku upiąć, aby mi nie przeszkadzała. I widzicie, mówiłam, że jest i będzie banalnie prosto. Mi też bardzo podoba się efekt, jaki osiągnę za kilka godzin, kiedy pojedyncze włoski zaczynają właśnie wychodzić. Wtedy to wygląda bardzo naturalnie, słowiańsko, a idealnie na lato. Mam nadzieję, że pomimo tego, że fryzura jest naprawdę banalnie prosta do wykonania, przydał Wam się ten film i że wypróbujecie ją na swoich włosach. Trzymajcie się cieplutko. Pa!